O, jeny, jaki to był dziś piękny dzień. Jeny, już jest ranek, już jest siódma rano. Dobra, już muszę wstać i iść do czworaczek. Zobaczyć jak i czy one już wstały. E, dlaczego jest tutaj tylko Melisa? E, gdzie... G, e, gdzie, gdzie są dziewczyny? Gdzie są dziewczyny? Gdzie są dziewczyny? Zostaw ten telefon! Kto ci pozwoli go wziąć? Ta uśmiechnięta, no jak zwykle, no. Nie wiem. Jak to nie wiesz, gdzie one mogą być? Muszę je poszukać, no bo może gdzieś się schowały, albo nie wiem. Może gdzieś poszły do innego pokoju? Hmm. Może w łazience? No nie wiem, czy w łazience. No może faktycznie, ale no tu, i, tu nie ma ich. W kibelku też ich nie ma. No dobra, to może są gdzieś na dole, może na dole w łazience są. To jest bardzo możliwe. Eee, nie ma? Ej, dziwne. Gdzie one mogą być? No bo zawsze to by były w, chyba w pokoju, no nie? To jest bardzo dziwne. No gdzie one mogły być? Chyba że na dole jeszcze się schowały, no to... Tu też ich nie ma? Gdzie one są w takim razie? Ej, zaczynam się bać trochę o nie. Gdzie one są? Może to Melisa coś im powiedziała? I co, masz je? Nie, nie mam jej. Gdzie one są? Ej, to jest trochę podejrzane, skoro Melisa jest sama w pokoju, to gdzie one mogą być? Hmm, um, och. Um. A co jeśli one uciekły z domu? Ej, widzowie. To jest bardzo podejrzane, no bo co by mogło się stać? Hmm. Nie wiem. Czekajcie, coś przyszło mi na maila chyba, na telefon. Czekajcie. Ktoś tu do drzwi mi przyszedł, dobra. To ja porywacz z... Ukra- wziąłem twoje dziewczyny, czworaczki? Że co? Ale... Co jest grane? Ale... Jak to możliwe? Nie, nie chce mi się wierzyć, że ktoś... No najlepiej. Ta się w ogóle nie przejmuje swoimi siostrami, no najlepiej. Gdzie... Nie no, coś tu mi nie pasi. Jak one... Mamo! <gasps> Wiadomości!
Tu, tu coś mówią o porywaczu. No faktycznie widzę tu porywacza jakiegoś. A co jeśli on porwał dziewczyny? A co jeśli... Jeśli on porwał je? Myślisz, że je porwał? Nie wiem. Nie wiem. No właśnie. To jest bardzo podejrzane. Czy... Nie. Jeśli on je porwał, ja nie wierzę, co, co ja mam zrobić teraz z nimi. Ale musimy je poszukać. Jednak gdzie one mogą być? No, patrzę na ten telefon jeszcze, no bo... No nie, nie jestem takim hakerem, żeby tu znaleźć w ogóle wszystko, tą osobę, ale... Dlaczego? Dlaczego w ogóle... No to gdzie są? Może je poszukamy. Może się rozejrzymy po okolicy. No bo może pojedziemy naszym autem po prostu i poszukamy je, no bo co innego zrobić? Dobrze. E, no bo ja nie mam już innego pomysłu, no gdzie one by mogły być? No, jeśli porywacz się porwał, no to już jesteśmy naprawdę, no nie wiem. Ej, czy wy myślicie, że ten ktoś do mnie zadzwoni? Tak wiecie, no bo zawsze tak się ogólnie dzieje, no ale... E, to jest bardzo, no, podejrzane. O, widzę, że Melisa wzięła lat, e, lornetkę, to dobrze, będzie szukać. No ale gdzie one mogą być? Jeny, tu jeszcze śnieg jest w ogóle o tej porze, naprawdę. No dobra, no to wtedy w takim razie pójdźmy tutaj może. No nie wiem, no nie sądzę, żeby tu gdzieś były w ogóle. No bo skoro ją porywacz porwał, no tak sądzę, no bo nie wiem, co innego mogłoby się stać. No ale jeśli ktoś, no, je porwał, to naprawdę jest grubo, no. Ja, no ja się, no jak, jak mógł ktoś je porwać? To jest nierealne w ogóle. No szkoda, że mi kamery w ogóle nie działają w tym domu. <laughs> No czemu? Jeny, ja nic nie widzę, bo tu drogi nawet nie widać. Co tu w ogóle, ten śnieg jest i w ogóle. Jeny. Może tam gdzieś pojedziemy, może tu gdzieś są. No ale no nie wiem, no... No nie mam pomysłu, no tu raczej nie będą. Chociaż... Nie, no... Będzie ciężko je znaleźć. Ale jeny, jak... Nie wiem, jak... Jak one jakby... A w ogóle w nocy słyszałam dziewczynę krzyczą, że co? Że co? Że co?
Jeny krzyczą. No, no. Ja nie wierzę. Ej, skoro one krzyczały, no to w sumie to jest trochę, no, no, jakby krzyk misi. Słyszałaś krzyk misi? Jeny, faktycznie mu, że ktoś się porwał, a ja tak wiecie, no bo wiecie, jak to ufać, no właśnie czworaczkom, no to jest takie, że no, no ale wierzę, no, co tu się dzieje, co to jest? E, zostałem to bez komentarza, ale dobra, jadę dalej, no bo nie wiem, co to jest, dobra. Tak wolno jedziemy. O, śnieg zniknął, no nareszcie, teraz będę widzieć, co, jak drogą. No tu jest samolot, no tu nic nie ma. No nie wiem, gdzie one mogą być. Nie wiem. Może pojedziemy do domu na chwilę, może poszukam jakichś tropów, no nie wiem, no bo nie mam pomysłu innego, no bo co bym mogła zrobić? To jest bardzo podejrzane i w ogóle, no w biały dzień raczej nikogo nie znajdę, żadnego porywacza, no bo wiadomo, jak to porywacze tylko w noc działają. No dobra, no to jedziemy do domu, ale ja już się chyba zgubiłam no i źle jadę. Już wiem o to, ja się cały czas gubię. Dobra, no to w takim razie jedziemy tutaj, tu jakiś hotel się w ogóle wybudował. Dobra, jedziemy tamtędy. No i mam nadzieję, że znajdziemy jakieś wskazówki czy cokolwiek. Może przez okno uciekli, no nie wiem, wszystko jest... Mamo, a może się rozdzielimy? No nie wiem, czy się rozdzielimy, no bo... Je... Mam pomysł, chociaż nie jest on za mądry. Yy, dobra, dobra, ale, ale ty szukasz, szukasz tropów, tropów w domu. Ok, ale ty idziesz, idziesz szukać, szukać tropów w domku. No nie mogę. Szukasz, szukasz tropów, tropów, jeny tropów, tropów w domie. Dobra, już nieważne. Dobra, dobra, e, dobra. Słuchajcie, wtedy w takim razie ty wysiądź. No, chociaż nie wiem, czy ją chcę sama zostawić, no ale dobra. Wiecie co? Ja zostawię tu auto i po prostu wezmę rower, wiecie? Dobra, <laughs> co tu się dzieje z moim samochodem? Nie, już mam dosyć go. Wezmę po prostu rower. E...
No, jeny, jak tu ktoś jeździ, no. E, no dobra, no w takim razie to ja w takim razie tędy jadę. Ej, te auto jest podejrzane, no bo patrzcie. On tam parkuje. No dobra, rozejrzę się chociaż po okolicy, no bo wiecie, nie chcę zostawiać Melisy na cały dzień tam. No a wiecie, jeśli kto mógłby ten porywacz ją też w ogóle zabrać. E, no wiem, że to nie jest rozsądne zostawiać ją samą, ale... No... No, trochę jej ufam, ale wiecie, no jak to jest. Dobra, rozejrzę się jeszcze, pojadę tam na tą plażę, no i wtedy zawracam, no bo co innego. No bo już nie mam pomysłu, co mogło się im stać. Dobra, idziemy tędy. No tutaj już nie, raczej nie przyjadę, no bo bym musiała tak naokoło jechać. Ale tutaj tak popatrzę tylko. Mam jakąś rolnetkę, więc przez rolnetkę sobie popatrzę, czy ktoś tam jest. Właśnie tu. Tu nic nie ma. Tam go... No w tym domku raczej też nikogo nie będzie, no bo nie sądzę. No u góry chyba też nikogo nie ma. No ale... No, chyba tu nikogo raczej nie ma, ale jedno co mogło się im stać. Dobra, ja jadę w takim razie do, do domu, już tu z tym skrótem pojadę. No bo się ściemnia, a ja nie chcę w nocy zostawiać Melisę właśnie. Więc dobra, jedziemy tutaj. No, to auto tu zostawiam, no bo co innego, dobra. Jestem już z Melisą i drzwi nie zamknęła do końca, no. Właśnie dlatego nie chcę jej zostawiać, no. Wiecie. Dobra, pójdę tam do niej i myśl- mam nadzieję, że tu jest w ogóle. Melisa? Tu jest jakiś miś. Ale gdzie jest Melisa? Tu coś takiego. O, Melisa, tu, tu, tu jesteś. No, widzę, że jesteś smutna, no. Chwilunia. Ktoś do mnie dzwoni. Ktoś do mnie dzwoni. Chwilunia, kto to dzwoni? Halo, z tej strony porywacz. Jeśli chcesz odzyskać swoje czworaczki, musisz zdobyć milion. Jeśli nie zdobędziesz, stracisz czwo- czworaczki. Halo, halo, ale, ale gdzie się spotkać? Resztę informacji podam jutro. Jak ja mam zdobyć milion? Och, ja mu powiedział, powiedział, że mam zdobyć, zdobyć jeden milion porywacz.
Jeny, jakie mam zdobyć milion? To jest niemożliwe, no ja nawet tyle pieniędzy nie posiadam, a ile... Oj, no właśnie, oj, no jeny, nie mam tyle pieniędzy, a ile wydaliśmy na ten dom, żeby w ogóle się przenieść z tamtego domu. Jak ja zdobędę? I jutro mam mu dać. Ja mam... No to za mało, wiesz. To trochę za mało. Trochę, trochę za mało, za mało. Na jutro, jutro musimy, musimy je mieć. No, no dziękuję, ale nie musiałaś dawać, no bo to i tak praktycznie nam nic nie da, ale wiadomo, każdy pieniądz się przyda teraz. Jeśli musi, jeśli... Oj. Um, no wiecie, mi teraz chodzi po głowie bank, ale jest ciemno. No to jest jedyna decyzja, no bo od kogo miałam wziąć? Mam pomysł. Mam pomysł. Mam pomysł, choć nie jest mą- mądry. Choć nie jest mądry. E, bank, bank. Bank. Obrabować. No to jest jedyna decyzja. Myślisz, że się uda? Nie wiem. No, ja już nie wiem, co myśleć praktycznie, no bo... Mm, no nie wiem, możemy chociaż... A jak złapie nas policja? No, masz z jednej strony racji. To jest prawda, że mogłaby nas policja złapać, ale... Mm, tylko skąd masz pomysł jakiś inny? Masz jakiś pomysł jakiś inny, bo ja naprawdę, no nie wiem, no naprawdę. No nie, no nie wiem. Mogłam spróbować, no bo... Spró- spróbujemy. Spróbujemy, warto spróbować, ale wiem, że to nie jest mądre, ale spróbujmy, dobra. Ja się przebiorę cała na czarno, no bo nie mam... No dobra. No bo wiadomo, nic nie mam innego. Dobra, mogę to założyć. Żeby nie byłam rozpoznana, to coś innego. To jest coś takiego? Coś czarnego. To nie. To ściągnę. Te okulary tak samo co mam tutaj, to muszę ściągnąć. Czekajcie, to szybciej ściągnę. Mm.
Eee, no, wygląda to tragicznie, wiem. Jakiś taki, o, jakaś czapka, jakaś, nie wiem, maska tu jest jakaś, bo no nie mogę znaleźć w mojej szafie. No dobra, o, coś takiego? O, no nie jest to za dobre, dobre. O, widzę, że tu Melisa jeszcze przebiera. Nie powinnam zabierać Melisy ogólnie. Ja, no jak ja, ja nic nie widzę w tym w ogóle tym. Dobra, muszę coś innego znaleźć. Eee, no nie wiem, chyba tak zostanę, no bo nie widać mi twarzy, więc no... Ale tu już widziałam jakieś ślady ogólnie, no... Widziałam tutaj, ale już nie ma, no. No dobra, no to w takim razie Melisa, już jesteś gotowa. Widzę, że tu już kombinujesz jakieś rzeczy, różne okulary. I tutaj muszę coś wziąć ogólnie z mojej szafy tutaj, ale wiecie, to z, tak znienacka w ogóle. E, no mam tu bombę w razie czego, widzowie, więc... No znalazłam kiedyś. Kiedyś, no. Już gotowa? Gotowa. Ojej, no ja się boję naprawdę. No, jeśli no... Mhm. No dobra, w takim razie idziemy. Idziesz? Dobra. Mm, no dobra, spróbujemy. Jeśli się nie uda, no będziemy musiały uciec. Dobra. Ja zamknę. Czekajcie, muszę zgasić światło jeszcze. Dobra. No tam u góry już nie będę gasić, no bo wiecie. Nic się nie opłaca mi. Dobra, bierzemy moje auto. Już zaraz dzień. No właśnie, już zaraz dzień, no to mm, musimy już szybciej jechać. Muszę to auto naprawić. Dobra, jedziemy. Wsiadaj szybko, bo zaraz dzień będzie. Nie zdążymy. Jak się pospieszymy, to zdążymy, uwierz mi. Musimy przyspieszyć. Dobra. Idziemy. No to jest blisko bank, dobra. Zaparkujemy tu i idziemy od tyłu. Chodź, Melisa. Melisa, chodź. Melisa. Wysiadka. Jeny. Naprawdę? Dobra, zaparkuję tutaj o tak, żeby wiecie, że niby wiecie. Melisa, chodź. Idziemy od tyłu, od tyłu, od tyłu. Od tyłu. Od tyłu. Od tyłu chodź. Od tyłu, nie od przodu, od tyłu, od tyłu.
Dobra, chodź, Melisa. Dobra, idziemy tędy. A nie, to nie jest tutaj. Dobra. Dobra, bierzemy kartę, czekajcie, muszę to schować. Dobra, nikogo tu nie ma, szybko. Jesteśmy na czarno. Dobra. Czy trzeba zgasić światło, żeby na kamerach nie było widać? Chociaż no wiem, że będzie mogło widać, ale dobra. Dobra, chodź Melisa, dobra. Uwaga, będzie głośno, Melisa. Zatkaj uszy lepiej. Dobra. Eee, chowamy. Dobra, mamy te pieniądze. Dobra, szybko, chodź, uciekamy. Idziemy tędy. Skoczysz? O, dobra. Szybko. Tak szybko, musimy uciekać już. Tędy, chodź szybko, żeby nas policja nie złapała. Szybko do auta, albo pobiegniemy z buta. Eee, gdzie jest to wyjście? Dobra, tutaj jest. Tu właśnie tędy chciałam wejść, ale już trudno. Dobra, idziemy tędy. Melisa, chodź. Dobra, idziemy. E, ja cię wezmę na barana. Wezmę cię. Dobra, chodź, jedziemy szybko. Dobra, pobiegniemy z buta, co tam auto? Później weźmiemy. Dobra, bo już długo ta, długo ta akcja trwa. Dobra, idziemy szybko. Dobra, lecimy. Dobra. No i dobra, musimy szybko się schować, szybko chodź. Musimy schować te pieniądze. Dobra, tą kartę tutaj schowam gdzieś tu o zakamarku. Zdążyłyśmy, no zdążyłyśmy na szczęście, dobra. Idziemy, ja idę szybko do pokoju. Wezmę gdzieś, schowam te pieniądze, tu w, o, w bok, gdzieś tutaj, dobra. Dobra. Mm, w takim razie co, ja widzowie się z wami żegnam. Jeśli chcecie, że jeśli będzie dziesięć łapek pod tym filmem, to to będzie super, widzowie. E, w takim razie ja się z wami żegnam i widzowie, mam nadzieję, że niedługo będzie kolejna część i mam nadzieję, że uda się odzyskać czworaczki. I to ja się w tym, takim razie z wami żegnam. Pa, pa!